Cześć, cześć! Witaj na 38 dni przed Twoją maturą z matematyki na poziomie podstawowym i dzisiaj sobie rozwiążemy takie równanie trzeciego stopnia, które potencjalnie mogłoby być na Twojej maturze podstawowej z matematyki. Ok, zaczynajmy. Dobrze, czyli to równanie rozwiążemy w taki sposób, że przekształcimy tutaj to wyrażenie do postaci mnożenia iloczynu jednomianów i będziemy mieli dla trzech jednomianów zbadać miejsca zerowe, tak? Oczywiście takie równanie trzeciego stopnia, tak, może mieć maksymalnie trzy rozwiązania, ale nie musi mieć trzech rozwiązań, tak? O tym się dopiero przekonamy. I ja tutaj zauważam tak, w pierwszym kroku, że tak, jak mamy tutaj x do sześcianu i x kwadrat, tak, no to tu jest współczynnik w domyśle 1, tutaj 2, czyli razy 2, a tutaj mamy minus 8x, czyli współczynnik minus 8 i tutaj minus 16 w tym wyrazie wolnym, tak, czyli minus 8 razy 2, tak? I wykorzystuję to do odpowiedniego pogrupowania i wyciągam tutaj przed nawias x kwadrat i zostaje mi tak. Z x sześcian zostaje nam x do potęgi pierwszej, czyli po prostu x dodać. Z 2x kwadrat zostaje nam po prostu 2. Tak? Dobrze. I z tego drugiego tutaj, z tej drugiej pary tutaj tych wyrażeń, tak, wyciągam minus 8, tak? I zostaje mi tak, minus 8, nawias. I tak, z minus 8 wyciągnęliśmy minus 8, tak, no to zostaje nam tutaj x, tak? Bo było wcześniej minus 8x. I tutaj z minus 16 wyciągamy minus 8 przed nawias i zostaje nam plus 2, tak? Bo 2 razy minus 8 to jest minus 16. I to się równa 0, tak? Ok, widzę, że tutaj mamy odejmowanie dwóch wyrażeń i w tych wyrażeniach, tak, mamy ten sam czynnik, tak, x plus 2, jednomian x plus 2, czyli wyciągam ten jednomian przed nawias, tak? I mam tak, x plus 2 razy i tak, x kwadrat tutaj zostaje nam z pierwszego tutaj wyrażenia minus 8, tak? To się równa 0. No i fajnie, już teraz mamy coraz bardziej to uproszczone. Tutaj już mamy pożądany przez nas jednomian, tak? Razy i tutaj mamy, że tak powiem, ten równanie do potęgi drugiej, tak? No dobrze, to możemy tutaj jeszcze to przekształcić, tak, do mnożenia dwóch jednomianów, tak? A jak to zrobić? Bazując na wzorze skróconego mnożenia, tak? Bo a kwadrat minus b kwadrat to się równa a plus b razy a minus b, tak? Czyli rozłożymy to wyrażenie w taki sposób, tak? Czyli ten jednomian x plus 2 przepisujemy razy i tutaj będzie tak X plus b, czyli tak, pierwiastek z x kwadrat to jest x plus pierwiastek z 8 razy x minus pierwiastek z 8 to się równa 0, tak? No dobrze, mamy już pożądaną przez nas sytuację, ale jeszcze ten pierwiastek z 8 możemy jakoś uprościć, tak? Bo pierwiastek z 8 to się równa pierwiastek 2 razy 4, czyli pierwiastek 2 razy pierwiastek 4. Pierwiastek 4 to jest po prostu 2, czyli wychodzi nam 2 pierwiastki z 2, tak? Czyli możemy to zapisać ostatecznie jako x plus 2, x plus 2 pierwiastki z 2 i x minus 2 pierwiastki z 2 równa się 0, tak? Czyli odczytujemy tak. Dlatego tutaj pierwszego jednomianu miejsce zerowe to jest minus 2, bo minus 2 plus 2 no to jest 0. Jak tu mamy 0, to to mnożenie zeruje nam się, czyli 0 to się równa 0, tak? Czyli rozwiązania. X1 równe minus 2, tak? Dlatego drugiego jednomianu, tak? Miejsce zerowe, no to będzie minus 2 pierwiastki z 2, tak? Bo minus 2 pierwiastki z 2 plus 2 pierwiastki z 2, 0 i to nam zeruje całe mnożenie, tak? Czyli x2 to się równa minus 2 pierwiastki z 2 i dla tego trzeciego wyrażenia miejsce zerowe to będą po prostu 2 pierwiastki z 2, bo 2 pierwiastki z 2 minus 2 pierwiastki z 2 to jest 0. Tu nam się ten jednomian zeruje i ostatecznie ten iloczyn nam się potencjalnie tu zeruje, tak? Czyli trzecie rozwiązanie to będzie plus 2 pierwiastki z 2, tak? I to są trzy rozwiązania, tak? Czyli w tym przypadku równanie trzeciego stopnia i mamy maksymalną możliwą ilość rozwiązań, tak? Oczywiście, jeżeli zostałoby trochę Ci czasu na maturze, to polecam tutaj w równopisie sobie popodstawiać pod to pierwotne równanie, tak, te rozwiązania, tak, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście 0 to się równa 0. Rzeczywiście, jak podstawisz, przeliczysz na boku, to rzeczywiście to wszystko się zgadza. Dzięki za dzisiejszy odcinek i widzimy się w kolejnym. Powodzenia w nauce. Cześć.